Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Kończymy dzisiaj Szkołę Maryi. Znajdujemy się w Szczecinku przy parafii pod wezwaniem Ducha Świętego u ojców redemptorystów. Mówię, że kończymy szkołę, ale okazuje się, że to dopiero początek. Zwróćcie uwagę, kochani, na tego pięknego Ducha Świętego. On ma rozłożone skrzydła. Nie spotkałem jeszcze takiego symbolu Ducha Świętego, jeżeli chodzi o gołębicę, która by siedziała. Duch Święty przedstawiany jest zawsze w ruchu. Zawsze przedstawiany jest jako ten, który przychodzi. Nie jako ten, który czeka, tylko jako ten, który przychodzi, bo człowiek ma czekać na niego. Ale dzięki temu, że on przychodzi w takiej postaci jak gołębica, czyli ten, który jest ciągle w ruchu, to przyczynia się do tego, że uruchamia nas, nasze serce. Uruchamia to wszystko w nas, co dzisiaj jest słabe, a powinno dojść do głosu. Przede wszystkim uruchamia miłość, która zaraz uruchamia wszystko to, dzięki czemu stajemy blisko Boga i chcemy służyć drugiemu człowiekowi. Kończymy szkołę Maryi, a tak na dobrą sprawę dopiero zaczynamy tą szkołę wraz z nią, bo nie możemy powiedzieć, że koniec maja, koniec wieczernika, przyjście Ducha Świętego zakończyło wszystko. Nie, właśnie wręcz przeciwnie. To dopiero początek. Rozpoczyna się nasza droga, przygoda, nasze życie z Matką w ciągłej obecności Ducha Świętego. To jest coś wspaniałego. Zobaczcie, kochani, że Pan Jezus odchodząc pokazał nam, jak się odchodzi. Pokazał nam, jak się pozostawia po sobie to, z czym człowiek chodzi później całe życie. Pozostawił nam Ducha Świętego. Takie odejście jest najpiękniejsze, kiedy człowiek po sobie pozostawia coś, co innym pomaga i pozwala żyć. Jezus odszedł, wstąpił do nieba i zostawił nam Ducha Świętego, który pomaga i pozwala nam żyć tak, jak Jezus uczył, tak jak nauczał, tak jak pokazał, jakie dał świadectwo. Piękne to jest i ważne, byśmy dzisiaj przy tej uroczystości zesłania Ducha Świętego uwielbili Go i podziękowali Mu za to, że jest. Podziękowali Jezusowi za to, że nam Go dał, że dotrzymał słowa, ale też uwielbili Ducha Świętego, że nieustannie działa. Nie zawsze to widzimy, nie zawsze to czujemy, nie zawsze rozumiemy. Jak sobie już to mówiliśmy, Duch Święty działa na różne sposoby. Czasem może przyjść jak ożywczy deszcz, a czasem jako zimny prysznic. Przychodzi tak, jak dzisiaj tego potrzebujemy, aby w nas uruchomić to wszystko, co jest, ale co niestety nie dochodzi do głosu w codzienności.
Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, prośmy Go nieustannie, każdego dnia wraz z Najświętszą Maryją Panną, aby działał w nas, aby działał w naszym życiu, aby aktualizował to wszystko, z czym przychodzi każdego dnia, aby to wszystko, co nam dał, co złożył w nasze serca, by to po prostu wszystko działało i trybiło. Pomódlmy się do Najświętszej Maryi Panny, by tego Ducha Świętego nam nigdy nie zabrakło i nie zabrakło nam wiary w to, że On jest obok nas i jest zawsze z nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bardzo Wam wszystkim, kochani, dziękuję za ten wspólny czas. Dziękuję Wam za modlitwę. Oczywiście również zapewniam w modlitwie i proszę Was, byście nie opuszczali Matki, bo dzięki niej w naszym życiu zawsze będzie obecny Bóg. I dzięki niej my zawsze będziemy blisko Boga. Nawet jeżeli zdarzyłoby nam się odejść, ona zaraz będzie interweniować i pomoże nam powrócić tam, gdzie być powinniśmy i gdzie to, co dla nas jest przygotowane, po prostu czeka. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże, pozdrawiam was wszystkich.